Pragnę na początku powiedzieć o pewnej inspiracji mojej sprzed wielu lat, kiedy zupełnie inaczej spojrzałam na pewien tekst z dzieciństwa. Tekst Brzechwy. Tekst zatytułowany Pytalski. Bardzo mi się podobał, kiedy byłam dzieckiem, natomiast kiedy spojrzałam na niego z perspektywy osoby dorosłej, nauczycielki, to doszłam do wniosku, że on ma w sobie głęboki dramatyzm. Otóż zapewne Państwo pamiętacie historię chłopca, który zadaje swojej rodzinie mnóstwo pytań. Okazuje się, że nikt nie potrafi na te pytania odpowiedzieć. Chłopiec z tymi pytaniami zostaje zupełnie sam. Zupełnie sam, z taką dużą potrzebą poukładania sobie świata, z dużą potrzebą zrozumienia, gdzie można te obszary wiedzy uzyskać. Ten Staś Pytalski, uświadomiłam sobie, że jest taką figurą, która się często mnoży. Takich Stasiów Pytalskich w naszym świecie jest dużo. Mówię o świecie. Nie myślę tylko o jakimś obszarze, który jest związany z obszarem naszego kraju. My często zauważamy, że zdolni młodzi ludzie nie mają szansy na to, żeby w pełni rozwinąć swoje możliwości, bo nie ma pomysłu na ich kształcenie. Oni się gdzieś w tym procesie edukacji gubią. Co można zrobić? Ja będę starała się przedstawić też cytaty, które gdzieś mnie zainteresowały w trakcie zgłębiania w ogóle tej tematyki kontekstowości. I znalazłam cytat, który jest bardzo obrazowy. Dzieci uczą się najlepiej tego, czego doświadczają wszystkimi zmysłami. Należy więc odpowiednio je stymulować. Nasze domy, plaże, lasy, place zabaw, ogrody zoologiczne i muzea są najlepszymi szkołami. Te place zabaw, te podwórka, ogrody zoologiczne to jest nic innego jak wskazanie na metodę edukacyjną, która potrafi wiele zdziałać. To jest tak zwane kształcenie outdoorowe. Wyjdźmy, wyjdźmy na zewnątrz, zobaczmy, doświadczmy, dotknijmy, wybróćmy się. To jest coś, co również wiąże się z takim nowoczesnym nauczaniem w wielu państwach zachodnich. Po prostu od jakiegoś obcowania z materią po zrozumienie, jak ta materia na przykład jest skonstruowana pod względem chemicznym. Więc wróćmy do czegoś takiego, co jest może i pierwotne, ale będzie wiązało się z tym dotykaniem świata wszystkimi zmysłami.
Jeśli popatrzymy właśnie na takie doświadczenie, to ono zostało zainspirowane przez refleksję, która narodziła się w dwudziestym wieku u nauczycieli zarówno akademickich, jak i nauczycieli licealnych przedmiotów przyrodniczych. Oni uświadomili sobie, że uczniowie, którym się pokazuje tylko i wyłącznie teorię, są znużeni tą teorią, więc co można dla nich zrobić? Można im pokazać tą drugą stronę, czyli pokażmy im coś, co wynika z praktyki, zainteresujmy, żeby od praktyki doszli do teorii. Odwrócenie tego, co jest bardzo częste w szkole. I teraz, jeśli myślimy o tej edukacji kontekstowej, o tym łączeniu różnych obszarów, to ona wiąże się z, z konkretnymi wartościami, takimi wartościami, które są też cenionymi przez pracodawców, które są cenione przez organizacje. Ja przedstawię właśnie znowu korzystając tutaj z pewnych publikacji, jakie to są bardzo istotne elementy tworzące właśnie plusy edukacji kontekstowej. Relacja. Czyli łączymy wiedzę uczniów z nowymi informacjami, zakorzeniając tą wiedzę w coś, co już było. Czyli wykorzystujemy w ten sposób, żeby po prostu uczyć sensu. Po co jest coś właśnie przeze mnie poznawanego. Kolejna sprawa, dzięki doświadczeniu możemy zaangażować uczniów i sprawić, że ten praktyczny wymiar wiedzy będzie przez nich przyswojony i lepiej potem transferowany. Zastosowanie. Otóż jedna z najistotniejszych rzeczy, którą można zrobić dla uczniów, ale i dla siebie, to jest pytanie po co? Po co ja tego uczę? Po co jest mi to w tym momencie? Po co jest to mojemu uczniowi? Jeśli widzę, że to jest mi po coś, ale za bardzo ten uczeń nie rozumie, jaki jest sens tego po co, no to muszę sobie zadać trud, żeby po prostu zracjonalizować ten moment. Jedną z najgorszych rzeczy, którą może czasem taki błąd, który może czasem, może czasem, może czasem ym, popełniamy, to jest błąd następujący. Musisz się tego nauczyć, bo to jest ci potrzebne do egzaminu ósmoklasisty. Musisz się tego nauczyć, bo to jest ci potrzebne do matury. Musisz się nauczyć po to, żebyś zdał tą klasę. Wyrabiamy taki mechanizm, który doskonale znamy, jako zdać, ale wcześniej zakuć, a potem zapomnieć. A nie o to chodzi w pozyskiwaniu wiedzy.
Ja powrócę sobie do Stasia Pytalskiego. Otóż ten Staś Pytalski, współczesny Staś Pytalski, on jest w takim środowisku już trochę innym niż ten z czasów Jana Brzechwy. Staś Pytalski współczesny ma telefon komórkowy. Staś Pytalski przychodzi do szkoły, ma tam przerwy, on siada z tym telefonem, coś tam na tym telefonie, jak to się mówi potocznie, coś robi na telefonie. On nie rozmawia, bo ten telefon jest bardziej atrakcyjny niż Zosia. On nie będzie, on nie będzie czuł jakiejś potrzeby, żeby pójść do biblioteki, bo przecież on to wszystko ma w internecie. Staś Pytalski jest często samotny. I teraz ma, jest to dziecko, które ma internet. On się urodził już w tej epoce, gdzie ten internet jest tak oczywisty jak woda w kranie. Natomiast z drugiej strony jego dziadkowie, czasem i rodzice, pamiętają czasy, kiedy tego internetu jeszcze nie było. Pamiętają o tym, że książka jest ważna, bo ona daje wiedzę. Pamiętają o tym, że trzeba się uczyć, to znaczy siedzieć nad książką, żeby tą wiedzę pozyskać. Zupełnie inne spojrzenie niż byłoby związane z współczesną pedagogiką. I teraz tak, co my możemy, co my możemy zrobić dla tych współczesnych mm, pytalskich? Otóż znowu, kiedy pomyślę sobie, co jest przydatne, to przydatne jest uświadomienie sobie, iż istnieje bardzo dobra metoda, jaką stosujemy my, nauczyciele, od lat na różnych przedmiotach. To jest metoda projektów. Bo metoda projektów jest bardzo wdzięczna. Metoda projektów nie jest czymś, co jest jakieś szalenie ograniczające. Czasem nas jedynie termin ogranicza. Razem wybieramy z uczniami pewne zadania. Dzielimy się nimi, organizujemy sobie pracę. Staramy się w taki sposób zbudować współpracę, aby ona wykorzystywała możliwości poszczególnych zaangażowanych w nią osób. Staramy się zastanowić, czy możemy na przykład pozyskać sponsorów, jeśli nasze działania wymagają jeszcze właśnie jakiegoś wsparcia finansowego. Zaczynamy działać i idea metody projektów przede wszystkim polega na tym, aby w zaangażowanym uczniu zaczęła się rodzić świadomość, iż jest sprawczy. Żeby świadomy, sprawczy uczeń pozyskał również pewną wiedzę. Żeby ta pozyskana wiedza umożliwiła mu wykorzystanie jej w późniejszym czasie, kiedy będzie osobą dorosłą, kiedy sam będzie musiał podejmować decyzje, kiedy nie będzie miał nauczyciela będącego na pewnym etapie jego tutorem.
Teraz, jeśli mówiłam o tej edukacji kontekstowej, wspomniałam, iż zajmowałam się humanistyczną edukacją kontekstową. Teraz przemówi przez moje usta egzaminator maturalny i polonistka. Jako egzaminatorka maturalna, jako polonistka wiem, jak bardzo ważną rolę odgrywają konteksty. Mówimy o kontekstach filozoficznych, mówimy o kontekstach religijnych, biblijnych, literackich, biograficznych, historycznych, psychologicznych i mogłabym tak jeszcze wymieniać. Ale jak często podchodzą do tego uczniowie? Kiedy mają zadanie, w którym mają wskazać oprócz realizacji, realizacji tematu jakieś dwa konteksty, oni są zagubieni. Często prace rozszerzone, które czytam, które oceniam na etapie maturalnym, są pracami, w których nie ma kontekstów. Dlaczego? Jak to? Przecież to wydaje się być absolutnie oczywiste. To jest tkanka kulturowa, właśnie te konteksty. I teraz edukacja kontekstowa, ale jeszcze z tym humanistycznym naciskiem, ma na celu pokazanie tego całego zbioru różnych zależności. I w ramach tego zespół, z którym miałam przyjemność pracować, przygotował szereg modułów. Te moduły są zakorzenione w różnych takich podstawowych tekstach kultury. Ja tu posłużę się ściągą, bo tego jest dużo. Na przykład takim zakorzenieniem może być rzeźba Myśliciel Rodina, żeby mówić, po co nam myślenie. Po co nam ten proces? Czy my na tym coś zyskujemy? A jak się ma do tego myślenia filozofia? I nagle organizujemy zajęcia, które pokazują, że jedną z podstawowych naszych umiejętności jest myślenie i właśnie to myślenie wyróżnia nas spośród różnych innych gatunków i ono może być z jednej strony dla nas zbawienne, może być przekleństwem i warto mieć świadomość, że ten proces jest istotny. Przyglądam się kolejnej, kolejnej pracy, jaka stała się punktem wyjścia do przygotowania któregoś z modułów. Puszki z zupą firmy Campbell Warhola. Puszki z zupą Campbell, jeden z najbardziej znanych obrazów współczesnych, stały się punktem wyjścia do zrozum- punktem wyjścia do zrozumienia istoty konsumpcjonizmu.
Jak to jest? Co to znaczy, że my konsumujemy ten świat? Szczególnie ważne jest to obecnie, kiedy tak wiele mówimy na temat wpływu człowieka na tkankę świata. Kiedy mówimy, że człowiek jest odpowiedzialny za w ogóle nową erę w dziejach Ziemi, na antropocen. Wpłynął na coś takiego, że pojawił się antropocen. W związku z tym myślę, że bardzo interesujący materiał. Jeśli spojrzymy na pracę, która była bardzo kontrowersyjna, nasi uczniowie mogą nie wiedzieć w ogóle, o co chodzi, ale ja sądzę, że Państwo wiecie, jest to taka praca tę-, tęcza Julity Wójcik. Tęcza, która była na jednym z placów warszawskich i została zniszczona przez wandali w trakcie jakichś właśnie protestów anty-L G B T. I ta tęcza staje się znowu punktem wyjścia, aby analizować symbol, aby spojrzeć, na ile symbol może wpływać na społeczeństwo, na ile symbol może po prostu budzić z jednej strony pewne pozytywne skojarzenia i jednoczyć, a na ile symbol może dzielić. I jak się mają w tym momencie do tego wszystkiego artyści? Jak artyści, korzystając z symbolu, mogą również dawać jakiś punkt wyjścia do dyskursu społecznego. Mogłabym tak długo, ale odwołam się jeszcze do takiego modułu, który miałam możliwość przygotować z młodzieżą. Właśnie wspominałam o tej edukacji outdoorowej. Zaproponowałam, żeby wyszli z telefonami komórkowymi, żeby odnaleźli wokół siebie jakieś graffiti, murale, żeby zrobili zdjęcia, które omówimy na zajęciach, tak zrobiliśmy. I proszę Państwa, powstały przeróżne, przeróżne wnioski. Otóż stwierdzili, stwierdziliśmy, że niektóre z tych prac są po prostu estetyczne, przemyślane, na przykład murale, że są takie, które są wyrazem jakiegoś gniewu, że są takie, które po prostu mają na celu tylko i wyłącznie zniszczyć coś, co było przemyślane wcześniej, tak? Zaburzyć jakąś, nazwę to, ładność. Natomiast kiedy rozważaliśmy, rozważaliśmy akurat sens tych różnych, tych różnych malunków, zaproponowałam im spojrzenie na pewne, na pewne zdjęcie. Pokazałam im zdjęcie muru berlińskiego, zdjęcie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Na murze berlińskim napis Solidarność.
I starałam się im pokazać, jak funkcjonował napis Solidarność, napis właśnie tworzony nielegalnie, napis tworzony pospiesznie, napis tworzony po to, żeby było szybko i można było uciec. Jak ten napis się zmieniał z perspektywy pewnego kontekstu wokół niego. I okazało się, że rozwijanie tych koncepcji, które pojawiły się u moich uczniów po zrobieniu zdjęć, poprzez moją sugestię, popatrzcie tutaj proszę na to zdjęcie i pokazanie paru innych jeszcze zdjęć związanych właśnie z tą solidarnością, poprowadziło nas dalej. Poprowadziło nas do tego, jak solidarność wybrzmiewa współcześnie, kiedy jest jednym z takich, stała się jednym z takich znaków czarnych piątków. Jesteśmy, byliśmy zainteresowani, jak ta solidarność będzie działała teraz, kiedy na przykład rozpoczął się konflikt między Ukrainą a Rosją i pojawiały się wlepy solidarnościowe, właśnie pokazujące relacje między Polską a Ukrainą, relacje opartą na w pełni zrozumieniu i kooperacji. Jeśli popatrzymy dalej, te akurat wnioski doprowadziły nas również do prac Banksy'ego, który tworzy je zupełnie tajemniczo, ale ich wymowa jest szalenie istotna. Bo Banksy to ta postać, która będzie pacyfistą. Banksy to ktoś, kto jest przeciwko komercji. Banksy to ktoś, kto po prostu poniekąd satyrycznie patrzy na nasze działania i ciągle wystawia nam cenzurki. Gdybyśmy spojrzeli w związku z tym na to, co daje nam ta edukacja, humanistyczna edukacja kontekstowa, to ona na pewno będzie wiązała się z czymś ożywczym dla procesu lekcji, czymś ożywczym dla spotkań w ramach na przykład warsztatów, czymś ożywczym, jeśli pomyślimy o tym, że chcemy ciekawie zająć czas na wycieczce. I dlatego warto pomyśleć, aby praca nauczyciela stała się lżejsza, zorganizowana inaczej i żeby była efektywniejsza. Myślę, że wtedy zarówno nauczycielowi, jak temu już wywoływanemu wielokrotnie Stasiowi Pytalskiemu będzie lepiej, a ważne jest to, żeby w nauczaniu było też szczęście z jednej i drugiej strony.